A związkowcy z sanockiego Autosanu twierdzą, że polskie samorządy powinny kierować się patriotyzmem gospodarczym i zamawiać produkty u polskich dostawców, na przykład autobusy. Gdyby tak było, to ich zdaniem Autosan nie znalazłby się w stanie upadłości. Ale przedstawiciele gmin twierdzą, że o wynikach przetargów decyduje cena, a polski producent nie zawsze produkuje tanio.
Patriotyzm gospodarczy na pewno uratowałby przed upadłością sanocki Autosan, twierdzą związkowcy.
Jeżeli ktoś ma możliwość zdecydować, gdzie ma kupić autobus do swojej gminy, na swoje potrzeby, no, czy nie powinien się zastanowić, że należałoby te pieniądze ulokować, kupić autobus w fabryce autobusów w kraju, a nie na zachodzie?
Czy to mogłoby uratować firmę?
Bo to bardzo by pomogło naszej spółce, która jest w tej chwili w upadłości.
Gdyby samorządy mogły zamawiać autobusy u krajowych producentów z tzw. wolnej ręki, Autosan zostałby sprzedany w pierwszym przetargu, twierdzi syndyk sanockiej spółki. Jego zdaniem patriotyzm gospodarczy to same korzyści w postaci nowych miejsc pracy, rozwoju własnych technologii i niezależności.
Jest absolutnie przykładem, że może być, stosując unijne prawo, takie rozumowanie w kraju, bo przecież nie widzę, by niemiecka policja jeździła innymi samochodami jak niemieckimi, a włoska innymi jak włoskie. Czemu w Polsce ma być inaczej, choćby w kwestii autobusów?
W Sanoku miejska komunikacja w 100% korzysta z autobusów wyprodukowanych w Autosanie.
Chybione w wielu aspektach w rozporządzeniach prawo o zamówieniach gospodarczych, zamówieniach publicznych dyskredytuje już na starcie polskie produkcji. Wspomniałem o Niemczech, wspomniałem o innych producentach, którzy wygrywają u siebie w kraju. Czy tak są dostosowane przetargi do wymogów? Tego nie wiem. Natomiast wiem jedno. Musimy bronić swojego rynku pracy.
W Rzeszowie, najbogatszym i największym mieście na Podkarpaciu, samorząd kupił aż 80 nowych autobusów. Zdecydowana większość to Mercedesy.
Decyduje przede wszystkim cena, tak jak powiedziałem. No jeżeli cena Mercedesa jest niższa niż cena Autosanu, więc musimy wybrać konkurencję zagraniczną. No bo jeżeli chodzi oczywiście o wyposażenie i te wszystkie inne elementy, to one są pewnie na jednakowym poziomie.
To główne kryterium ogranicza rozwój krajowych firm, które tracą możliwości inwestowania w nowe technologie, na przykład napędy hybrydowe. Takie zamówienie złożył samorząd Przemyśla.
Planujemy zakup 15 autobusów z napędem hybrydowym. Jeżeli oferta Autosanu wpłynie, z pewnością zostanie rozpatrzona.
Co ciekawe, przedstawiciele kilku samorządów odmówili rozmowy przed kamerą na temat patriotyzmu gospodarczego, obawiając się zarzutów o faworyzowanie wybranych partnerów handlowych.
Gościem Aktualności jest ekonomista dr Mirosław Kurek. Witam pana serdecznie.
Witam, panie rektorze.
Co by się musiało zmienić, żeby taki patriotyzm gospodarczy stał się faktem?
No, tutaj nie ma jednej prostej odpowiedzi, że zmieniamy prawo, czy zmieniamy o przetargach i od razu się dzieje w tym momencie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że możemy kupować produkty lokalne.
Ustawę o przetargach.
Każdy z nas chciałby, żeby Podkarpacie rozwijało się, żebyśmy mogli mieć produkty, które są porównywalne poziomem jakości, nowoczesności z na przykład Mercedesem. Taka polityka na pewno jest pożądana, natomiast do niej bardzo trudno jest dojść.
W Warszawie ostatnio okazało się, że kiedy przetarg na autobusy, na 10 autobusów wygrała firma chińska, to polski producent zaprotestował i ten protest został przyjęty. To znaczy, że takie działania są możliwe. Także w Polsce.
Tak, no ale to też dowód na to, że w Polsce produkuje się porównywalne produkty, czyli że Solarisy w tym momencie, wygrywając ten powtórzony przetarg, były porównywalne i cenowo, i jakościowo z wyrobami chińskimi w tym momencie, które od lat biły nas w różnych obszarach na głowę właśnie przede wszystkim ceną.
Autosan w Sanoku ciągle produkuje autobusy. Myśli pan, że takie działanie w tej chwili podkarpackich na przykład samorządów jest możliwe, żeby preferować w przetargach właśnie te wyroby?
Preferowanie w przetargach myślę, że nie, bo to na to nam prawo nie pozwala i tutaj jak mieliśmy tą wstawkę, że nie wszyscy chcieli uczestniczyć nawet w sądzie, no to jest właśnie ten dowód na to, że jeżeli mamy określone parametry, określone, tu cena przede wszystkim jest tym głównym parametrem przy większości przetargów w ramach zamówień publicznych, no to trudno żądać w tym momencie od tych, którzy rozstrzygają przetargi, żeby no, brali pod uwagę inne parametry patriotyczne w tym momencie.
Pojawił się przykład Niemiec. Myśli pan, że Niemcy są większymi patriotami niż Polacy w sensie gospodarczym?
Ja bym się upierał przy tej jakości produktów i no, żebyśmy mieli jak najwięcej produktów, które są z najwyższej półki, to myślę, że takich kłopotów by nie było. I jednoznacznych rozwiązań nie ma.
Bardzo dziękuję. Dr Mirosław Kurek był dzisiaj gościem Aktualności. A